Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Poszli za Nim Jego uczniowie, a oto zerwała się wielka burza na jeziorze. To kolejny przepiękny fragment pokazujący to, że pójście za Jezusem to wcale nie jest pasmo wspaniałych momentów. To także te właśnie trudne, bolesne, które symbolizuje zrywająca się burza nad jeziorem, ale to cały czas w obecności Jezusa. To cały czas w Jego bliskości i w Jego trosce. Dlatego też nie bójmy się tego, co jest trudne, ciężkie w naszym życiu, w naszej codzienności, ale wtedy jeszcze bardziej uświadamiajmy sobie, przypominajmy, że On jest blisko nas. Z Bogiem, do jutra.